Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o tym, co łączy Szymona Hołownię i Collegium Humanum.
Marszałek Sejmu tłumaczył dzisiaj, co go łączyło, a właściwie raczej, jak przekonywał, nie łączyło z Collegium Humanum. Według tygodnika Newsweek rektor uczelni miał się często chwalić, że ma takiego studenta. I
Jeszcze kampania wyborcza na dobre się nie rozpoczęła. Aktualnie mamy prekampanię, a już mamy bomby zsyłane na e, przeciwnych kandydatów, tylko powiedziałbym, że to trochę za szybko, bo mamy pierwszego grudnia, to było pod koniec listopada, wybory będą w maju i większość o tym zapomni, afera zdąży się wyciszyć.
Szymon Hołownia przyznaje, że planował tam studia i złożył stosowne dokumenty, ale nauki nigdy nie opłacił i nie zaczął. Arleta Zalewska.
Gdzie mam stanąć tu?
Szymon Hołownia to kolejny polityk, którego nazwisko pojawia się w kontekście uczelni Collegium Humanum. Uczelni, której byłe władze podejrzane są o handel dyplomami, a były rektor usłyszał prawie sto zarzutów.
W ogóle jest to śmieszne, że mówi się, że była władza, jest w to zamieszana, no bo tak, odpowiadają za to, ale śmieszne jest to, że politycy wszystkich partii okazuje się, że studiowali na tej uczelni. Tak jak mówiłem, poprzedni materiał o Wołyniu dostał żółtego dolara, kolejnego dnia już zostało po odwołaniu zmienione na zielony, ale chciałbym podziękować osobom, dzięki którym bez problemu mogłem ten film opublikować i to są sponsorzy dzisiejszego odcinka, a na końcu odcinka podsumujemy sponsorów miesiąca i każdy, kto w tym miesiącu wpłacił chociażby złotówkę, zostanie pokazany na tablicy końcowej.
Ja w pewnym sensie jestem, podobnie jak tysiące ludzi, ofiarą tej uczelni, bo po prostu myślałem, że tam będzie można studiować i normalnie skończyć studia.
Polityków nie nazywałbym ofiarami. Ofiarami, prawdziwymi ofiarami są osoby, które tam normalnie się zapisały, faktycznie zdawały te studia, mają dyplom zasłużony i teraz nikt nie będzie gratyfikował tego dyplomu po aferze z tą uczelnią.
Okazało się, że ta uczelnia ma podejrzaną reputację, że są wątpliwości, że jednak ludzie, z którymi zacząłem po drodze rozmawiać, mówią, wiesz, może jednak niekoniecznie, to nie jest ta jakość, to nie jest to miejsce i ten pomysł zarzuciłem. Dyplom i inne rzeczy, kłamstwo.
Szymon Hołownia na specjalnie zwołanej konferencji potwierdził, że w dwa tysiące dwudziestym roku złożył na Collegium Humanum niezbędne dokumenty,
A w dalszej części filmu dowiecie się, że dwa lata temu Szymon Hołownia jakoś nie pamiętał tego, że te w dwa tysiące dwudziestym roku te papiery złożył.
by dokończyć tam wcześniej przerwane na innej uczelni studia z psychologii, ale edukacji na tej uczelni nigdy nie rozpoczął.
Jeżeli nie płacisz czesnego, nie uczestniczysz w zajęciach, to ci po prostu skreślają z listy studentów i to się dzieje automatycznie.
Czyli żadnego przedmiotu pan nie zaliczył, nie dostał pan informacji o tym, że rektor wpisuje panu oceny na podstawie wcześniejszych pana studiów.
Nie. Absolutnie nie. Nie, bo ja też nie miałem, bo ja nie miałem żadnego kontaktu z tą uczelnią.
Sprawę ujawnił i opisał tygodnik Newsweek, twierdząc, że marszałek Sejmu był na liście studentów, że bez opłat i bez uczęszczania na zajęcia miał uzyskać oceny, a w konsekwencji dyplom. I że miał za tym osobiście stać ówczesny rektor uczelni, a pośrednikiem w tych kontaktach miał być europoseł Michał Kobosko.
Wtedy lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt,
Mało osób wie, ale to pan Kobosko stał za startem Szymona Hołowni w dwa tysiące dwudziestym roku. On cały czas tam się przy nim pokazywał, żeby później w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, e, cudownie startować z najlepszego okręgu, z Warszawy, dostać się później Polskę opuścić, żeby pojechać sobie do Europarlamentu. Więc on swój cel osiągnął, a Szymon Hołownia dalej musi się męczyć w Polsce.
który też chciał na Collegium Humanum studiować.
Nigdy nie rozmawiałem z Michałem Kobosko o tym, że jakieś studia miały być bezpłatne.
Nazwisko Szymona Hołowni pojawiało się w każdej rozmowie. Rektor chwalił się takim studentem.
No dobra, jak widzę, że ta pani u siebie w tle ma napis Konstytucja i to jeszcze tęczowy, to nie wiem, czy możemy jej wierzyć.
Nie ukrywał, w jakim trybie studiuje i mam nadzieję, że słychać ten cudzysłów.
Hołownia wszystkim zarzutom zaprzecza.
Pan mówi, że pan się nie stawiał na tej uczelni, nie płacił, nie chodził na zajęcia. Tylko że zarzuty właśnie dotyczą tego, że pan tego nie robił, bo pan nieodpłatnie miał te studia skończyć bez stawiania się na uczelni.
No
To jest marzenie każdego studenta, żeby nie chodzić i wszystko zdać.
tak.
Jak pan powie, odpowie na te zarzuty?
To są kłamstwa, to są oszczerstwa.
Jeszcze wczoraj, wyjaśniając sprawę, Szymon Hołownia sugerował, że jeśli za jej ujawnieniem czy wyciekiem materiałów ze śledztwa stoją służby czy prokuratura, to sprawa byłaby poważna.
Dobry wieczór.
Hmm, kto mógł stać za tym wyciekiem, patrząc na to, że zaraz są wybory prezydenckie i komu Szymon Hołownia potencjalnie odbierze większość elektoratu?
To oznacza, że dojdzie do bardzo poważnego kryzysu zaufania w naszej koalicji. To będzie znaczyło, że nie jest to to, na co się umawialiśmy, przychodząc i zmieniając państwo tak, żeby nie wyglądało tak, jak wyglądało za PiS.
Biedny Szymon Hołownia uwierzył Donaldowi Tuskowi, że chodzi mu o zmianę Polski, że Szymon Hołownia jest potrzebny mu do zmiany prawa, a nie do tego, żeby mieć większość parlamentarną i żeby zostać premierem.
Gdzie przy każdej kampanii było hakowanie.
Mam pełne zaufanie do tego, co mówi i co robi marszałek Hołownia.
Do sprawy w czasie wizyty w Szwecji jednoznacznie odniósł się Donald Tusk.
Jeśli ktokolwiek,
Premier stwierdził, że ten, to cytat, incydent nie wpłynie na zaufanie w koalicji.
Chwila, ale to czemu Donald Tusk komentuje, że to nie wpłynie na zaufanie w koalicji? Przecież z tego, co ja zrozumiałem, no to Szymon Hołownia teraz będzie miał mniejsze zaufanie, no bo to ewidentnie ktoś mu świnie podłożył, ale wychodzi Donald Tusk i mówi, że wszystko będzie w porządku. To tak jakby Donald Tusk powiedział, nie, Szymon Hołownia nie ma żadnych pretensji. A tutaj minutę wcześniej Hołownia mówi, że ewidentnie coś jest nie tak.
jeśli ktokolwiek będzie śmiał użyć swoich możliwości, narzędzi, kompetencji, żeby y, mm, wpływać na kampanię prezydencką, na wyniki wyborów w Polsce, zostanie przeze mnie wyrzucony następnego dnia.
Tak, Donald Tusk na pewno powiedział prawdę, tylko tam na początku zabrakło ktokolwiek oprócz mnie użyje takich informacji. Swoją drogą ciekawe, co musiał sobie myśleć ten facet ze Szwecji, reprezentant rządu. Tłumacz mu na pewno przełożył to, co Donald Tusk mówił i może się przestraszył, bo tak nie do końca zrozumiał, że tutaj zastrasza ktoś, że będzie wyrzucony, a tutaj facet ze Szwecji, dobra, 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 możemy renegocjować warunki.
Do tej pory zarzuty w związku z aferą na Collegium Humanum usłyszeli między innymi politycy PiSu Ryszard Czarnecki i Karol Karski oraz prezydent Wrocławia Jacek Sutryk. Żaden nie przyznaje się do winy. Arleta Zalewska, Fakty.
I naprawdę nie rozumiem, po co tym politykom te dyplomy. Serio. Przez jakiś marny papierek zmarnowali swoją całą karierę polityczną.
Szymon Hołownia studiował na Collegium Humanum, tak twierdzi tygodnik Newsweek. Marszałek Sejmu przekonuje, że złożył tam papiery, bo chciał uzupełnić wykształcenie, ale nigdy studiów nie rozpoczął. Więc mamy słowo przeciwko słowu. Co symboliczne, atak medialny na lidera Polski dwa tysiące pięćdziesiąt pojawił się, kiedy Szymon Hołownia ośmielił się krytykować Koalicję Obywatelską i samego Rafała Trzaskowskiego.
Teraz już będzie wiedział, że o naszych albo dobrze, albo wcale.
Aż samo ciśnie się na usta. Przypadek? Paweł Błoch.
Nie z ukrywania.
Newsweek, powołując się na informatorów z wewnątrz Collegium Humanum, podał, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia studiował na tej skompromitowanej uczelni.
O tym, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia był studentem Collegium Humanum, mówią wszyscy byli pracownicy tej prywatnej warszawskiej uczelni. Widzieli jego nazwisko na liście studentów, widzieli jego podpis pod immatrykulacją, czyli przyrzeczeniem studenckim. Słyszeli też, jak słynnym studentem, wtedy byłym kandydatem na prezydenta i liderem powstającego ruchu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, chwalił się ówczesny rektor Collegium Humanum.
I istnieje proste wyjście z tej sytuacji, żebyśmy dowiedzieli się, co jest prawdą. Jeżeli nieprawdą jest, że Szymon Hołownia tam studiował, no to pozwie Newsweek i wtedy będziemy wiedzieli, że mówił prawdę. Jeżeli nie pozwie, no to coś tam musiało być na rzeczy.
To kłamstwo, przekonuje lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Szymon Hołownia przyznaje się, że składał na tę uczelnię dokumenty, ale nigdy studiów nie rozpoczął z uwagi na szereg wątpliwości, które pojawiły się wokół Collegium Humanum.
Nie byłem tam ani razu, nie spędziłem tam ani minuty, nie byłem na żadnych zajęciach, nie napisałem żadnej pracy, w, nie uczestniczyłem w żadnych projektach, nikt mnie tam nie widział, nikt mnie tam nie słyszał, nie prowadziłem żadnych rozmów, nie podpisałem żadnej umowy o studiowanie.
Narracja Szymona Hołowni ma jednak dziury. Marszałek Sejmu przekonuje, że w momencie aplikacji na Collegium Humanum nie był zaangażowany politycznie.
To był rok dwa tysiące dwudziesty.
O ile dobrze pamiętam, a więc ja nie pełniłem <laughs> żadnych funkcji publicznych, o nic się nie ubiegałem. Po prostu uznałem, że czas uzupełnić wykształcenie.
Czas uzupełnić wykształcenie po tym, jak w dwa tysiące dwudziestym roku każdy wypominał Szymonowi Hołowni, że ma tylko maturę, więc przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chciał już wszystkich zaskoczyć, że ma wykształcenie wyższe.
To oczywisty nonsens, ponieważ było to chwilę po wyborach prezydenckich, w których Hołownia startował, otrzymując prawie czternaście procent głosów i w trakcie budowania przez niego ruchu politycznego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Bo w tym projekcie Hołownia dwa tysiące dwadzieścia chodziło od samego początku właśnie o to, o Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt.
Jak się okazuje, środowisko mediów trzeciej R P dawało już w przeszłości sygnał Szymonowi Hołowni, że coś na niego mają. Tam jednak z pokerową twarzą przekonywał, że nic na temat Collegium Humanum nie wie.
Wiesz co, chciałabym na koniec cię jeszcze zapytać o spra- sprawę Collegium Humanum.
O, jakie piękne.
Wiesz coś na temat tej szkoły?
Mhm. Czekaj, pokaż mi, co to jest.
I do tego momentu można by powiedzieć, że tak stałem po środku. Być może Hołownia tam studiował, być może nie. Ale jeżeli dwa lata temu nie wiedział i spokerową twarzą, jak powiedział gość z Republiki, e, patrzył, co to za uczelnia, Collegium Humanum, u, fajnie można zdać bez ża-, bez chodzenia na studia, ale nie wiem, nic o tym nie słyszałem i dwa lata później on wyskakuje z tym, tak, miałem plan tam studiować, ale przez to, że dowiedziałem się, że ta uczelnia jest wątpliwa, to nie studiowałem. A dwa lata wcześniej nic nie wiedział o tej uczelni, wtedy nie powiedział, nie wiedział, że ta uczelnia jest wątpliwa.
To jest szkoła, która jest kuźnią kadr PiSu, bo wiesz, trzeba było zrobić y, y, taką uczelnię, w której M B A dostajesz w ciągu trzech miesięcy albo nawet i krócej, po to, żeby potem zasiadać w spółkach Skarbu Państwa.
Mhm. Ach tak. Mhm. A to ciekawy pomysł, to jeszcze, jeszcze na to nie wpadłem.
No chyba nie do końca. Zastanawiający jest jednak fakt, że akurat teraz medialne armaty zostały skierowane w stronę marszałka Sejmu. Lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt przed kilkoma tygodniami ogłosił start w wyborach prezydenckich, a w związku z tym nie szczędził krytyki swojemu bezpośredniemu konkurentowi Rafałowi Trzaskowskiemu.
W mojej ocenie, i dlatego startuję, to nie jest ten człowiek na to miejsce, bo się po prostu nie zgadza, jak to mówią w wojsku, karta opisu stanowiska, czyli wymagania wobec człowieka z możliwościami, kompetencjami, całą drogą życiową.
I zobaczymy, jak to się odbije na start Szymona Hołowni. Osobiście myślę, że do przyszłego roku już ta sprawa nie będzie w ogóle aktualna. Jeżeli to by wybuchło w marcu, kwietniu przyszłego roku, to myślę, że miałoby to wpływ na, e, wynik wyborów. Tak na dzień dzisiejszy myślę, że nie. I tak jak zapowiadałem, na koniec tego filmu chciałbym podziękować sponsorom miesiąca.
Dzięki wam bez problemu mogłem w tym miesiącu wrzucać filmy, nawet jak miał żółty dolar, bez problemu od razu go publikowałem. E, najhojniejszym sponsorem okazał się A C Kucharz, to jest ten facet, którego kiedyś wspominałem, że robi naprawdę fajnie wyglądające posiłki w naprawdę przystępnej cenie, moim zdaniem taniej niż w barach mlecznych, które mają dofinansowanie, więc jeżeli możecie, e, wejdźcie na jego profil i zostawcie coś po sobie, a kto jest z okolic Poznania, może sobie te jedzenie zamówić. Dalej Bartek Miąskowski, który płacił trzysta złotych, to naprawdę wielka suma, dziękuję. Marcin Szpak, Bartłomiej Szpak, dwieście i sto pięćdziesiąt złotych. Dalej Lechu Lesz, sto trzydzieści trzy złote. Lechu, który jest od dawna mecenasem tego kanału, i później wiele osób, które wpłaciły po sto złotych. Do was się odezwę i jak już będą gotowe czapki, no to zapytam się was o adres i przedpremierowo je dostaniecie. A tutaj pozostałe osoby, dziękuję wszystkim za każdą wpłatę. Jeżeli chcecie pojawić się w kolejnym materiale, to link do zrzutki jest w opisie, a pojawicie się na, na grafice w kolejnym filmie. Jeszcze raz dziękuję za wpłaty i do zobaczenia.